Cześć! Cześć Kazi i Kaziczki! Zapraszam Was na filmik gramatyczno-ogrodniczy. Dzisiaj w roli głównej geranium gerund. Zapraszam Was serdecznie. Powiem Wam, że moi uczniowie często się ze mną kłócą, bo kiedykolwiek widzą jakieś słowo, które kończy się na ing, to mówią: o, to musi być continuous. To nie zawsze jest czas continuous, a słowo kończące się na ing to nie zawsze czasownik. I to właśnie w angielskim nazywa się gerund. Gerund jak geranium. Po łacinie gerund to gerundium. I skojarzyło mi się z kwiatem, z pelargonią, z naszą kochaną pelargonią, czyli geranium. Geranium, gerundium, gerund. I co to jest ten gerund? Podobnie jak pelargonia, gerund to po prostu rzeczownik. Czyli słowa typu smoking, eating, swimming to nie zawsze są czasowniki. W wypadku w zdaniu she is swimming to będzie czasownik, ona pływa. Ale swimming is healthy, pływanie jest zdrowe. W polskim też mamy geranium, <laughs> też mamy gerund w polskim. Mamy takie słowa jak palenie, jedzenie, spanie. To są rzeczowniki odczasownikowe. Rzeczowniki, tak jak nasza pelargonia, utworzone od czynności. No więc na czym polega problem w angielskim z tymi geranium, z tymi pelargoniami? Nie zawsze wiemy, kiedy ich użyć, nie zawsze je rozpoznajemy, ale jest kilka sposobów na to, jak używać gerund prawidłowo w angielskim. Musimy nauczyć się czasowników, po których używamy gerund. I takie najpopularniejsze to like, avoid, hate. I like swimming. I avoid swimming. I hate swimming. Lubię pływanie. Nienawidzę pływania. Unikam pływania. Później mamy całą rodzinę czasowników, po których używamy preposition, czyli takich słów jak in, on, at, off i geranium, gerund. I taka rodzinka jest bardzo liczna i mamy tutaj taką podrodzinkę wyrażenia typu I am good at swimming, I'm interested in Driving. I'm keen on cooking. Czyli opowiadam o swoich preferencjach. Używam czasownika to be, I am, we are, coś tam, coś tam, at pelargonia. Wszystkie czasowniki frazowe, czyli I gave up smoking, I'm putting off going to the dentist. To kolejna grupa. I trzecia grupa to po prostu czasowniki z prepositions. I was accused of stealing a flower. Trochę tego jest. I na stronie Kazik TV dzisiaj napisałam Wam pięknego posta, który to wszystko omawia i daje Wam mnóstwo przykładów na temat użycia, także na temat pisowni. Spelling, dodawanie końcóweczki ing to jest kolejny temat. I nie będę się dzisiaj rozwodzić na ten temat, ale jeżeli macie ochotę dowiedzieć się więcej o geranium gerund, zapraszam Was na stronę www.kazik.tv i tam będzie więcej informacji. Tymczasem ja i moja pelargonia geranium gerund żegnamy się z Wami. Jeżeli filmik Wam się podobał, jeżeli jest przydatny, dajcie łapkę w górę, piszcie komentarze i dajcie mi znać, jak tam u Was stoi sprawa z pelargonią geranium gerund i jak sobie z nią radzicie. Dziękuję Wam serdecznie i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Pa!